Znałem jedną pannę Franię, ładna była, miała szyk, więc zrodziło się kochanie, no i ślub już byłby w mig.
Ale wtem ten słodki anioł rozwarł buzię, no i krzyk.
Chcę się żenić, a mieszkanie tam jest, proszę pana, psik.
Ja nie chcę wielkich zysków i nie chcę wielkich strat. Chcę żyć przy Wiśle blisko, na kolonii Mariensztat. Maleńkie dwa pokoje w nowiutkim domku z róż. To jest marzenie moje, mego życia cel i już. Coś piszą w Mokotowie,
1000 bloków stanąć ma. A daj im, Boże zdrowie,
niech stawiają nawet dwa. Ja chcę z mą przyszłą żonką przytulny stworzyć świat w różowym, ślicznym domku na kolonii Mariensztat.
Gdyby urząd mieszkaniowy pałac mi wspaniały dał, gdzieś na Polnej czy Filtrowej, to by kłopot ze mną miał.
Bo ja nie chcę telefonu, niepotrzebne mi entrée.
Nie chcę holu, ni salonu, chcę mieć małe izby dwie.
Ja nie chcę wielkich zysków i nie chcę wielkich strat. Chcę żyć przy Wiśle blisko, na kolonii Mariensztat. Maleńkie dwa pokoje w nowiutkim domku z róż. To jest marzenie moje, mego życia cel i już. Jest ruch na Żoliborzu,
Chętnie już Warszawy kres. To wszystko będzie może,
a na Mariensztacie jest.
Ja nie chcę stać w ogonku przez dobrych kilka lat.
Gdy są te śliczne domki na kolonii Mariensztat.